Jeśli kobieta robi coś przy tobie, to znaczy, że naprawdę jej na tobie zależy. Słuchaj uważnie, bo dziś zdradzę ci ukryty kod kobiecej psychiki, którego prawie nikt nie potrafi rozszyfrować. Jej ciało wysyła subtelne, niemal niewidoczne sygnały, gdy jej serce i pożądanie już cię wybrały. I pokażę ci siedem konkretnych gestów, które to potwierdzają, bez wypowiadania przez nią ani jednego słowa. Punkt siedem jest tak potężny, że pewni siebie mężczyźni używają go jak radaru. Kiedy nauczysz się tego dzisiaj, nigdy więcej nie będziesz niepewny. Ale najpierw, ile razy czułeś to napięcie w powietrzu? Żadnych pocałunków, żadnych wielkich wyznań, ale coś w tym było. Jej dłonie nerwowo się poruszały, jej wzrok błądził i wracał, jej palce przeczesywały włosy. Mówisz sobie, że sobie to wyobrażasz, ale tak nie jest. Prawda jest prosta. Kobiety nie zawsze mówią, co czują. One czują to pierwsze. A kiedy ciało mówi, mówi głośniej niż jakakolwiek wiadomość tekstowa. To czysta neuronauka społeczna. Ujawniamy nasze emocje, zanim logika zdąży nas dogonić. To układ limbiczny, surowy instynkt. I to jest gra, cicha. Mężczyzna, który nie dostrzega tych sygnałów, omija niesamowite okazje. Ale ten, kto je rozumie, tworzy więź, głębię i pociąg, ponieważ reaguje obecnością, spokojną pewnością siebie i ugruntowaną męską energią. Więc chodź ze mną, kliknij przycisk Lubię to i zasubskrybuj już teraz, ponieważ zaraz pokażę ci to, czego nikt nigdy nie wyjaśni ci wśród znajomych. A na końcu tego filmu dam ci dostęp do mojego e-booka Sekrety przyciągania, w którym dowiesz się, jak przyciągać w naturalny sposób, bez tandetnych tekstów i desperackiego zachowania. A teraz porozmawiajmy o znakach. Numer jeden. Poprawia ubranie. Jej rękawy, kołnierzyk, ramionczko, cokolwiek to jest. Kiedy kobieta jest tobą zainteresowana, staje się bardziej świadoma swojego ciała. Poprawia koszulę, wygładza bluzkę lub poprawia dekolt. To nie próżność, to nerwowe podniecenie. Jej ciało mówi, chcę dobrze dla ciebie wyglądać. Ledwo zaczynasz mówić, a ona już poprawia coś, co było w porządku, zanim się pojawiłeś. To instynktowny flirt. Jej ciało przygotowuje się na to, byś je zobaczył. Numer dwa. Dotyka szyi lub obojczyka. Szyja to wrażliwy, wrażliwy obszar. Jeśli muska szyję, bawi się naszyjnikiem lub opiera dłoń o obojczyk, uwierz mi, to nie jest przypadek. To emocjonalna otwartość, połączenie zaufania i pociągu. Psychologowie nazywają to sygnałem ekspozycji, pokazywanie wrażliwego punktu, gdy ktoś czuje się przyciągnięty i bezpieczny.
Numer trzy. Dotyka ust. Jeśli delikatnie je przygryza, powoli nakłada błyszczyk, zaciska je lub dotyka, patrząc na ciebie, mój przyjacielu, to czyste, instynktowne pragnienie. Usta są uniwersalnym symbolem zmysłowości. Jej mózg przygotowuje ciało do intymności, zanim ona w ogóle zda sobie z tego sprawę. Kiedy to widzisz, nie spiesz się. Po prostu zachowaj spokój. Utrzymuj kontakt wzrokowy. Uśmiechaj się. Energia zajmie się resztą. Numer cztery. Porusza nogami. Krzyżując, rozkładając, dotykając uda, zmieniając pozycję, stukając w kolano. To jej ciało pokazuje nerwowe podniecenie i nagromadzoną energię. Neutralna kobieta stoi w miejscu. Kobieta poruszona twoją obecnością porusza się. A jeśli robi to patrząc ci w oczy, nie jesteś zwykłym facetem. Numer pięć. Bawi się włosami. Klasyka. I w stu procentach prawdziwa. Poprawianie ich, kręcenie kosmykiem, zakładanie za ucho to biologiczne. Kiedy czuje pociąg, dopamina rośnie i musi uwolnić energię. Jej włosy stają się dla niej ujściem, a także wizualnym zaproszeniem. To język flirtu mówiący: zauważ mnie, lubię, jak się czuję w twoim towarzystwie. Numer sześć. Bawi się telefonem, nie używając go. To współczesny sygnał. Podnosi go, odkłada, odwraca, odblokowuje i blokuje, ale nic z nim nie robi. To nie nuda, to ukryty niepokój emocjonalny. Stara się wyglądać swobodnie, ale ty ją denerwujesz w pozytywnym sensie. Nie myl tego z brakiem zainteresowania. Czasami telefon staje się tarczą, gdy jej serce już wybrało. Numer siedem. Dotyka dłoni lub palców. To najsubtelniejszy i najprawdziwszy sygnał. Jeśli pociera palce, splata dłonie, bawi się pierścionkiem, bransoletką lub paznokciami, to czysta wrażliwość. Jej ciało uwalnia napięcie. To kobieta poruszona emocjonalnie, próbująca zachować spokój. A uważny mężczyzna to zauważa. Kiedy to widzisz, nie naciskaj, nie udowadniaj niczego. Po prostu bądź. Spokojne spojrzenie, niski głos, stała obecność. To aktywuje kobiece pożądanie, ponieważ emanuje siłą emocjonalną. Powiedz mi więc, ile razy widziałaś te sygnały, nie zdając sobie z tego sprawy? Ile kobiet było na ciebie otwartych, a ty ich nie zauważyłaś? Kiedy uczysz się odczytywać ciche sygnały, nie stajesz się manipulatorką, stajesz się świadoma. A świadomość jest magnetyczna. Kobieta czuje, gdy mężczyzna jest obecny, ugruntowany i pewny siebie. To wibracja, energia. Prawdziwa neurochemiczna mieszanka dopaminy, oksytocyny i adrenaliny.
Jeśli to do ciebie przemówiło, polub i zasubskrybuj. Właśnie wkroczyłeś do prawdziwej gry w uwodzenie. Pokażę ci, jak stać się mężczyzną, którego ona czuje, zanim jeszcze cię dotknie. Bo ostatecznie to, co mówi, nie ma aż takiego znaczenia. Liczy się to, czego jej ciało nie jest w stanie ukryć. Do zobaczenia w następnym filmie, a do tego czasu pamiętaj, jej ciało zawsze do ciebie mówi.